Witajcie, z tej strony Yakuza. Witam Was w pierwszym odcinku z Where Winds Meet, czyli w skrócie W W M. Wiem, że zaczynamy troszeczkę nietypowo, bowiem jestem na dachu postaci po movemencie. Mam swoją postać, Yakuza z klanu Shunsui, trzeba było to dodać. Mam stworzoną postać, przeszedłem także samouczek. E, I dlaczego my w sumie tak zaczynamy? Zaczynamy tak, ponieważ O B S ma tak potężne problemy z wykryciem tej gry. Ogólnie gra nie wspomaga skrótów klawiszowych do O B S-a w ogóle. E, ogólnie jest zakodowana na klawiaturę w sposób najbardziej tragiczny, jaki chyba w życiu widziałem, ale to nic. Chciałem wam tą giereczkę pokazać. E, I ogromnie dziękuję tutaj mojemu ziomeczkowi, a także widzowi, Bunksterowi. Mm, Serio, bardzo ci dziękuję za podesłanie gierki. Ja o tej gierce słyszałem, ona wyszła dosłownie niedawno, bo czternastego listopada. E, mamy dzisiaj dwudziesty trzeci, czyli gra nawet nie ma dziesięciu dni, odkąd wyszła. E, ale jest darmowa. Mm, Jest darmowa zarówno na komputery, jak i na konsole. I wcielamy się w postać chińskiego, bo gra jest głównie osadzona w Chinach. Mimo że wygląda na Japonię, to są to Chiny, e, przynajmniej stylizacja jest podobna, e, gdzie wychowujemy małą dziewczynkę, jaką jest Ruby. Mm, Ustawiłem domyślnie, e, dubbing chiński z angielskimi napisami. Gra wspiera tylko te dwa języki głównie. Napisy mogą być też ewentualnie po francusku bądź niemiecku, z tego co patrzyłem. No oczywiście nie ma wsparcia polskiego dubbingu. Gra jest również w stylu M M O R P G, także możemy robić sobie wszystko, jak widzicie, możemy sobie usiąść, nawet poodpoczywać. E, Z broni dostępnych mamy tak naprawdę łuk oraz nasz mieczyk, nasz swordzik. Tak się prezentuje moja postać, ja już ją troszeczkę zrobiłem. E, Jak widzicie, pod Q mamy atak, to jest nasz bazowy atak. Nie działa pod lewy przycisk myszki, lewy i prawy przycisk myszki nie istnieje w tej grze. Autentycznie. Prawy przycisk myszki, myszki jest do obracania kamerą. Nie da się tego bindować, gra jeszcze nie odbiera bindów, bo jest w early accessie, to jest tragedia. E, Pod jedynkę mamy dash i trwa on na cooldownie dziesięć sekund. Tu mamy Boundary Stone. Możemy sobie podnieść, za to dostajemy Bamboo Retreat, czyli nowy teleport. Gra będzie mogła, mogła nas teleportować, zdobywamy Echo Jade'a i inne rzeczy. Jak widzicie, systemowo mamy tysiąc pięćset expa. E, m-, Gra też ma auto jumpy, niekiedy auto aiming. Dlaczego są teleporty? Dlatego, że mapa jest przeogromna. Mamy, jesteśmy na obszarze Qinghe, mamy jeszcze Kaifeng. Zakładam, że gra będzie rozwijana, e, jeszcze bardzo, bardzo mocno. E, Mam nadzieję, że w takich miejscach nie będzie za ciemno. Nie powinno być w każdym razie. Tu mamy skrzyneczkę, więc sobie ją otworzymy. Możemy mieć inspekcję maski. Możemy pewnie zakładać postaci, oczywiście. Jak widzicie w przybliżeniu tak wygląda moja postać, tak ją zrobiłem specjalnie. E, Czemu tak? Na przykład czemu dałem jej dwukolorowe oczy? Szczerze, bo zajebiście mi się podobały. E, Tylko dlatego. E, Generalnie jeśli chodzi o kustomizację postaci względem ubioru, tak wygląda cały Yakuza. Możemy mieć też kapelusze, jak widzicie. Wiadomo, chińskie, japońskie kapelusze są bardzo, bardzo rozległe, więc to tak będzie widoczne. Strojów żadnych nie mam, to jest zajebiste w ogóle, to jest topka. No, oczywiście sobie zdejmę wszystko. E, stroi jakichś takich całych nie mamy.
Oczywiście mógłbym sobie nadpisać, ale tego nie będę robił, zwłaszcza że niektóre stroje są po prostu, mm, że tak powiem, e, do kupienia. Nie ma co tego robić. Tutaj widzę, że mamy y, jakieś nawiz- nowicjuszowe rzeczy do zrobienia. Możemy mieć kolczyki w uszach, bo można też grać kobietą. To jest wybór, czy gramy facetem, czy y, no, czy gramy facetem, czy kobietą jednak. Tu mamy różne rzeczy, jak na przykład możemy mieć zawieszki, na przykład tutaj mamy Parting Tears, możemy sobie je usunąć przy pasie, nie musimy ich mieć. Zawieszek jest od groma. E, tutaj widzę, że mamy galerię, gdybym chciał sobie coś zrobić. Tak, są punkty, jak widzicie, do kupienia, a też punkty Fire'u, bo ludzie tworzą swoje outfity. Tutaj na przykład Stay Frosty ma aż sto sześć tysięcy za stworzenie takiej postaci. Widzę, że zrobił podobne oczy do mojej postaci, to jest ciekawe. Bardzo fajny outfit ogólnie, parę mieczy, bo możemy wybierać bronię, standardowy stłuk i jedna katana. Wygląda bardzo fajnie. Tutaj jeszcze na przykład Pay, to też jest zajebisty outfit, gościu widać, że się postarał. Gra jedną katanką, także całkiem ciekawe. Oczywiście, gdybyście chcieli, to wszystko jest w grze, mm, e, także nie bójcie się zajrzeć. E, Wiem, że asety obecnie są do tej gierki daj- darmowe. Jeżeli ktoś wrzucił to specjalnie, żebyście mogli sobie popatrzeć i sobie zabrać postać, to autentycznie możecie to zrobić. Tu widzę, że dostałem cztery Soft Wave Dye Powdery, czyli pewnie coś do ubrań. E, Będę się tej gierki uczył razem z wami, nie będę kłamał, bo ja w tą gierkę pograłem tyle co samouczek i się dowiedziałem, że sterowanie jest do dupy. <laughs> Jakby gra też wspiera oczywiście konsolę, można też podłączyć pada do komputera.
你去哪啊？不是说好去小米池买花本吗？
Tak, zaraz pójdziemy, e, spokojnie. E, tutaj co my mamy? Pod G, czemu G? Lattice Door, właściwie Lattice Door, nowa kolekcja. Lattice Door, the Nine Elders of Huicheng uh, from the Palace Museum Collection. Lattice doors that can be opened and closed, developed from Tang Dynasty, panel doors and straight lattice windows. Czyli to po prostu jest opis dosłownie drzwi, że były stworzone w dynastii Tangów. Można je oczywiście otwierać, zamykać, są typowo takie zwijane, można powiedzieć. E, No mają drewniane po prostu frame'y, czyli boczki mm, z różnymi patternami, żeby na przykład były właśnie tak jak tutaj na przykład e, z taką kratką, mogą być też zdobione. E, No i tak, with water barrier panels at the bottom. Tak, te drzwi są specjalnie zaprojektowane, mimo że są przesuwne, to mają na dole takie drewniane wypełnienie, jak widzicie, specjalnie pokazuję kursor, kursor powinien być widoczny, specjalnie też to chciałem w O B S-ie obejść. E, A to dlatego, żeby właśnie woda, gdyby coś zalało, żeby była zatrzymana. Zaraz pójdziemy. Tu jeszcze mamy Dragon Pattern Mark.
这标记是
哇，这是什么暗号吗？是不是哪个大侠要在这里接头？我们要见到大侠啦！
那黑衣人抢走了江叔留给我的玉，或许和江叔有关。去屋子里找找看。
老大，你找什么？我帮你找。 <laughs> 好多灰。
<laughs>
嗯，这是枪。老大，这里有一柄枪，真枪。
Włócznie, włócznia.
哎，小心些。
连他都被翻出来了呀！
好帅！老大，快教我！
又重又利，你别玩这个。
哎，让我摸一下嘛，就一下。老大，老大，我要不理你了。哼，我 要告韩依依不让你参加开坛宴。
Tutaj było mówione, że jest specjalnie
韩依依要宣布的那件大事，你听不着了。
switch. Tak, w scrolle możemy sobie wybrać broń, mamy łuk, mamy miecz i teraz mamy, zakładam, że jeszcze włócznię do wyboru ewentualną.
哎，你 别 跑远了，我 进屋看看，马 上就出来。
Była mowa, że jest specjalny symbol, czy może coś oznaczać, że było dużo kurzu, tak w wielkim skrócie. No i właśnie Ruby zauważyła, że tutaj była cała włócznia aż do zabrania. Teraz musimy zajrzeć się po domku po ślady. Wedle mm, samouczka zostaliśmy napadnięci, nasz amulet z imieniem został zabrany przez zamaskowanego, zamaskowanego ninja. Gdybyście się pytali, dlaczego mój nick jest pisany razem, to dlatego, że przy tworzeniu swojej postaci deweloperzy W W M A nie pomyśleli o tym, żeby niestety, ale dopuścić do tworzenia ników spację i ona jest zablokowana i <laughs> się nie da zrobić przerwy. Autentycznie. A czemu nie samo Yakuza? Proste, ktoś już to zajął. Nie byłem najszybszy, jednak gierka ma już parę dni, więc nie zdążyłem. Tutaj widzę, że mamy też nowe rzeczy. Właśnie mamy włócznię Jianghulang Old Spear z całym jej opisem, poziom masterii numer siedem. Tutaj no, prawdziwosercowy miecz, można powiedzieć na polskie. I mamy koronę rytualną. Fajnie. Czy będę sobie ekwipował? Dobra, powiedzmy. To nam daje większą masterię do rzeczy. Pod B mamy też oczywiście skrót develop, jakbyśmy sobie wychodzili tutaj. Mamy jeszcze, tutaj widzę coś pod H. Nasz build obecny to jest dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt siedem punktów. To jest bardzo, ale to bardzo mało, jak na start. I co mamy tutaj? No mamy naszą włócznię, mamy łuk, mamy nawet pierścień z drewna, który daje nam... O, bow weakness hit damage, spoko, po prostu będziemy weaknessować hitem. Fajnie, fajnie. Tu mamy abilitki, mamy geary, average level zero. O, mam jedenaście na takich materiałów, a to jest Oscillating Jade, czyli po prostu jakiś jadeit. No i dwieście coinów, ja mam obecnie pięć tysięcy osiemset. Dlatego, że gra jest w becie i dołączałem, tutaj widzę, że Martial Mastery już na kolejnym poziomie. Mógłbym sobie dalej to robić, więc proszę. szesnasty level włóczni do upgrade'u. O, fajnie. First Resonance, nie wiem czy widzicie, powinniście widzieć e, achievement ze Steama. Gra jest oczywiście darmowa, raz jeszcze przypominam. Fajnie, fajnie. I tu mógł coś do miecza? Nie, to już chyba... Chociaż... A, jest, jest możliwość. Right hand weapon, helm, właściwie helm. Powinno być helmet chyba, ale okej. <laughs> Greaves, czyli takie mm, nadgarstniki, że tak powiem, bo nie pamiętam nazwy po polsku. Dobra, co mogę, to sobie wyekspię, no. O, Nie mam już materiałów, to co sobie jeszcze na pierwszy poziom zrobimy. dwa tysiące osiemset sześć, jak widzicie, sporo tutaj First Resonance, View Achievements. Mamy za to pięć Echo Jade'ów. Tutaj mamy Skilled Hand, Jezus, level trzydziesty, pięćdziesiąty, Jezus Marek, to tu wymyślił. To jest Road to Master jeden na osiem, Clouds of Jianghu, Master the Pan Panacea Fan, Master the Inkwell Fan. O Boże, o Jezus, to będzie grind. Jezus, to, to, to jest Isaac, tylko że w bardziej takiej postaci M M O R P G. E, Gierka też nie ma wysokich wymagań, to od razu mogę powiedzieć. To jest sprawdzę sobie stół. O, to nawet trwa trochę, jakbym mógł być zaatakowany, to mógłbym dostać wpiernicz, ale nie mogę, to jest opuszczona miejscówka.
啊！竟然 还有 个暗格，以前我都没发现。
I mamy ukrytą notatkę. I ukrytą
是给江叔的信，魏某白，一个 姓魏写的。
od naszego wujka Yanga, od Wei, wiadomość. Od Wei do Jianga Wulanga. Będę to tłumaczył na polskie, żeby wam przetłumaczyć. Since your retreat to Heaven's Pier, you have turned away all gifts and cut ties with the mundane. No sobie to po angielsku, potem w skrócie po prostu mówię wam po polsku. With enough of your intent to leave the past behind. One of many disciples, Tianyang, discovered a strange item and risked his life to uh, deliver a word only to be caught in Tang's hand. Upon hearing this and knowing the dream puppet Calamity has returned, I now write to you. Years of state affairs have left me little peace. Even so, I heard you penned a lament for Konkan. Old grudges still burn and new threats now rise. How can one not grit their teeth in rage? I ask you again to draw your sword. Tianying is a man of honor, through a discipline I have long held him dear. If you meet him in that distant land, he should prove a great help to you. W wielkim skrócie, tutaj po prostu od Wei, bo tak się nazywa tutaj postać, prawdopodobnie kobieta.
让江叔去找田英，但写信人和这个田英都没听江叔提起过呀。
E... O Jezus, tego się nie spodziewałem.
先收起来，说不定和江叔的去向有关。这个灵位似乎被人动过。
Okej, czyli kolejne tutaj. W liście było od Wei do naszego wujka e, Yanga, że po prostu, żeby dobył miecz, że mm, tam wymieniona osoba po prostu była człowiekiem honoru i że po prostu no, nie powinno być tak, że on nie będzie nam pomagał. Co tutaj mamy?
那黑衣人只是抢走了玉佩，却没有伤害我，又留下个刻文，难道和江叔有关？
唉，猜不出来，还是回去问问韩姨好了。
Tutaj była mowa o tym, że jak zostaliśmy właśnie zaatakowani przez e, zamaskowanego samuraja, to on zabrał nam medalion, ogłuszył nas, ale nas nie skrzywdził e, i że zapytamy po prostu ciocię o to.
韩姨 说开坛宴 要宣布一件大事，或 许是 江叔的消息。这次开坛宴，难道江叔会回来？
Teraz musimy znaleźć Ruby. Co tam robi?
叫我干嘛呀？我 还 在生气呢。
Ona się obraziła, bo jej buzi nie daliśmy, no nieźle. Um, mamy wybory. No, no nie wiem, poczekaj jeszcze chwilę.
再不走天都要黑了。
No dobra, może się ściemni, spokojnie. Um, nie ma...
明天就是 开坛宴了，往年都是大伙开开心心大醉一场，今年却被韩姨搞得神神秘秘。
人又来了！
Okej. Okay. Ta się bawi. Chciałem zobaczyć, czy coś tutaj jeszcze mimo wszystko jest, może w okolicznych obrzeżach. E, oczywiście są różne movementy, możemy nawet kucać. To, co widzicie tutaj, gdzie pokazuję kursorem, to są nasze jeszcze specjalne abilitki, które możemy, których będziemy mogli używać oczywiście. E, pod X-em mamy leczenie, tutaj mamy akurat Hemostatic Powder, e, czyli jak widzicie bazowa medycyna odnawia dwadzieścia procent naszego maksymalnego zdrowia i daje dwa tysiące bonusowego H P.
那个 黑衣人是不是也从哪儿听到了什么 消息，埋 伏在这里？
E, są w chestach i po prostu auto się odnawiają e, w Boundary Stonesach or Hero Stones, czyli w miejscówkach takich typowo wypadowych. E, Find Yao Yao, <laughs> co to jest za nazwa? Yao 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 at Evercare Clinic to upgrade and expand capacity, czyli możemy znaleźć Yao Yao. Czemu? Tragedia. Fajnie, że mm, e, przetrzymałem przez to, więc wiem, gdzie jej szukać, czyli Yao. Będę mówił na nim Yao, ok? Nie czepiajcie się. E, Żeby sobie te leki ulepszać, mm, wszystko ma swoje opisy, jakbym przytrzymał na jedynkę, to jak widzicie, to jest Doubting Strike, ma dwanaście sekund cooldownu, myślałem, że dziesięć, pokazywało dziesięć. To jest po prostu lekki atak. E, Gdybyście pytali, czy da się to zbindować pod myszkę i tak dalej, odpowiadam, nie da się. Już próbowałem. E, Na padzie jest o wiele lżej sterowanie, jeżeli mam być szczery. No a teraz już myślę, że chodź Ruby,
叫我干嘛呀？我还在生气呢。
nie przesadzaj, nie jest tak źle.
走吧，没什么大事，我们回家。
Gra jest single oraz multiplayer.
啊，好不容易偷跑出来，怎么这么快回去啊？你是不是想骗我，然后一个人去找那个黑衣大侠？
哪有什么黑衣人，是我刚才睡迷糊了，我怎么会骗你呢？
你就是骗我！你出来之前还说陪我去将军祠等广叔的新话本呢，现在什么都没有，没有大侠，也没有话本。
<laughs>
早知道我就自己出来，才不帮你骗韩姨呢。
这样吧，反正回去也要过将军祠，我送你去那儿等到商队，保证你第一个买到新话本，怎么样？
啊，真的吗？我们现在就走，马上就走。你，红仙最喜欢老大了。
To dostanie nowy storybook, czyli taką opowiadankę.
老大，韩姨要宣布的是什么事呀？
不知道，也许 准了我去江湖学艺。
I my wracamy do Aunt Han.
啊，那你带上我。
Odejść z Ruby, rozumiem, że za nami będzie szły.
你去 哪儿啊？不是说好去将军祠买花本吗？
Szła. To jak widzicie, mamy Fallen Singh Post. Tutaj możemy coś napisać. Gra jest, tak jak mówiłem, również multiplayer, także dosłownie możemy też coś napisać, zostawić po sobie ślad. Czy ty będziesz za mną szła, czy jak to wygląda akurat? Czy mogę iść sam? E, Też to, co chciałem pokazać, jak widzicie w menu jest na przykład guide, jakbym chciał, czyli wszystko, co nas prowadzi. Możemy sobie wyszukać w encyklopedii jakąś kategorię, gdybyśmy mieli problemy. Mamy też Q and A, możemy pisać do autobota twórców i potem po prostu z faku możemy się dowiedzieć, co się dzieje. Tutaj jest nasz poziom expa, mamy oczywiście pierwszy level. E, Jak możecie zauważyć, tu mam Enter. Mm, Pod Enter mam po prostu czat. E, A czemu? Bo tutaj są notyfikacje, mamy kanały, przyjaciół, czy na przykład Seeking Fate, gdybyśmy chcieli po prostu z kimś e, sobie zagrać, bo gra oferuje też co-op e, mod. E, I też mogę ustawić sobie, tu widzę, mamy Wine Jar, mm, czyli kompendium kolejne, nowa kolekcja. Tego nie będę czytał, to są takie nieistotne kwestie raczej. E, Ale też można grać multiplayer, można też włączyć po prostu czat, e, żeby widzieć, co piszą inni, żeby w razie czego, gdybyśmy, gdybyśmy my mieli trudności, bądź inny gracz, żeby nawet połączyć się na świat i mu pomóc. E, Gra nie wyklucza sobie tego. No widzę, że w cutscenkach spadają przez chwilę F P S, ale to jest no niestety już niezależne od mojej woli.
红线，你好 好走，别蹦。
Kompa najgorszego nie mam. Błagam cię, nie spiernicz się.
嘿，
Całkiem nieźle. I do zakład, że pode mną się teraz pieprzy.
啊！
O, jednak nie, nawet nie pode mną.
桥桥被我压断了，啊！老大，你要怎么办？
Skaczemy, proste, że tak.
啊，还可以这样啊，我也可以。
Gra, jak widzicie, właśnie opiera się też na quick time eventach.
红 线 女侠 当然可以，今天先去将 军祠，下次再试。
A to było całkiem niezłe, <laughs> tak szczerze.
那说好啦，明天开坛宴我要表演这个当压轴。
Widzę, że musimy continue onward, czyli po prostu kontynuować wędrówkę. O, tu widzę, że Enchanting Lotus, mm, tutaj mamy. Enchanting Lotus with Poison Butterfly Dust. In... O, możemy mieć halucynacje w tej grze. O, możemy pokonywać też motyle. Tylko że... że czekaj, co?
哦，好累啊，老大，走慢点啊。
A, okej. Oczywiście możemy strzelać z łuku. Proszę bardzo. A, wystarczył jeden strzał. Dobra, to sobie jeden mogę zmarnować. Chyba ammo tutaj czy nie. Tu widzę, że mamy ten Enchanting Lotus.
拿到了吗？可 以卖很多钱吧？
Tutaj kolejny Fallen Sing Spot. Czyli po prostu tutaj widzimy dosłownie to, kiedy coś napisał albo się wyglebał. To jest autentycznie najśmieszniejsze, co by można, można było zrobić. I oni to zrobili. O, Raspberry. Boli mnie tmurowanie się myszką, że to się nie wraca automatycznie. Błagam twórcy, zmieńcie to. Bardzo proszę o zmianę. To naprawdę będzie potrzebne, obiecuję. Każdy się będzie cieszył, jak to będzie zmienione, przyrzekam.
好漂亮的小鸟呀！
Ptaszki są ładne.
老大，我们带只回去怎么样？
这 会 儿不 急着 你的话本子了？
Nie wiem, czy możemy zabrać do domu.
嘿嘿嘿。
No, jeśli się nie śpieszy.
什么东西？
O, ktoś zestrzelił ptaka, co jest?
老大，老大，你看那边。
Proszę, proszę. Mam postać i to nie multiplayer. Możemy White Bird sobie wziąć. Rozumiem, że się z tego nie spierdzielimy. Pebble, kamyczki. No proszę. Możemy zbierać kamyczki. Kto mi zabroni? Nikt mi nie zabroni. Proste, że tak.
假装的弓梢 怎么打的拉锯很小？
Tu jest tajemniczy ziomek. No siema, tajemniczy ziomku.
剑支的准头还欠缺判据，需要再一一进行验证。
验证过了，差点一箭双雕，射人脑门上。
嗯，一箭双雕。啊，抱歉抱歉，没伤到你们吧？
那你是什么人？干嘛跑来我们清河射鸟？
哦，在下文津馆弟子冯继生，奉命来清河办事，只是想试试我新做的工具。谁曾想，
Okej, czy chciał wypróbować swój łuk? Nie spodziewał się, że trafi go tak jednym strzałem.
文心馆，哇，好像是很有名的大门派哎！
Ale tutaj, że jest na inbound order, czyli na po prostu rozkaz inbounda i że to jest jedna z większych sekt w tym świecie.
你就是 传说中的江 湖大侠吗？大侠，大侠，最近好 多 江湖 人都来清河了，你们是来做什么的呀？是不是这里有宝藏？还是武林秘籍？
这文津馆虽为江湖名门，但在下武艺微末，实在当不起侠客之名，恐怕辜负姑娘期待了。
原来你不是大侠啊！哼，也是，大侠怎么会连箭都射不准？
算了，也没伤到哪儿，我们走吧。往后研究工具还要更小心些。
啊，等等等，师父说过，君子无错，是因为君子能够弥补自己的过失。冯某有一本射术心得，勉强算得上姑娘说的秘籍，愿以 此物给 二 位赔个 不是。
Proszę, ziomek w ramach przeprosin, że prawie nas trafił, mimo iż powiedzieliśmy, że nic się nie stało, po prostu daje nam noty z, z sekretnymi technikami do bycia łucznikiem.
射术心得。
Czyli takie tipy.
嗯，说来惭愧，此书是我多年研究心血，
Spoko. No, głupio mu przyznać, ale to po prostu zawiera po prostu lata praktyk, starań.
尤其第三章探讨了第二指节为 括约弦时用力的大小对射中远近的影响。
Zwłaszcza chapter trzeci.
哦，对了对了，还有这儿，你看，你看。
听得晕晕乎乎的。
Ruby się pogubiła.
等等，老大，他刚才说这是秘籍是吧？是秘籍呀！老大，快收下！
Ona powiedziała, że to sekretna książka, więc musimy ją wziąć.
你 多 年心血就这样送与我们，这赔礼也太贵重了吧？
No też się zgadzam z tym, że to jest zbyt dużo jak na przeprosiny z racji, że spędziłeś nad tym lata, ziomek.
哎，敝帚自珍，乃是 文 津馆弟子修行大忌。
您可先看看，有何难懂之处，冯某定 全 力解答。
No i powiedział, że nawet jak czegoś nie zrozumiemy, to nam wytłumaczy, a właściwie będzie szczęśliwy, że można nam to wytłumaczyć. Więc możemy na ziomeczka liczyć. Fajnie, fajnie.
此法名为庭渊 止水，通本 学完便 可定风止水，搜寻 猎物的破绽。
Still Waters. By holding your breath, reduce the movement speed of surrounding targets by seventy-five percent, consumes endurance every zero point one second, breath holds disabled in co-op online modes.
好厉害的 功夫！
Czyli możemy tak naprawdę dosłownie wstrzymać oddech, yy, wtedy redukuje nam się co prawda movement speed, ale po prostu mamy większą precyzję tak naprawdę i zużywa nam to wytrzymałość co każdą jedną dziesiątą sekundy i wstrzymywanie oddechu jest wyłączone na co-op mode. Ok, perfekto. Możemy już tak pogadać teraz?
止水还是第一次授予他人，啊，可否与我一同射击那悬崖边的鸟儿，助我以观实效？
I się pyta, czy postrzelamy sobie w ptaki, żeby mógł sobie zobaczyć efektywność. Dobra, dla beki możemy.
请。
I to jest Feng. Feng Jisheng właściwie. Yy, I do zakład, że się tu wyglebie, jakby...
老大，往那边瞄准。嘿嘿，我看 老大很能干嘛，冯大哥都不一定能赢过 你呢。
O kuźwa, zmisowałem. O Jezu, to jest... To podmyślkę to jest zeskalowanie żałości. Przyrzekam.
老大好棒，看那边，那边还有。
Dobra, nie.
老大真厉害，本女侠没看错你。老大，我们 真 的 赢了。
Ale wygrałem, pięć do dwóch, let's go!
要不是 周 女 侠的督促，说不定就要输掉了。
Dobra, może nie jestem taki beznadziejny, jak myślałem.
哼哼，那是。
I dostałem ambicje, <laughs> zajebiście.
冯大哥，你说是吗？
二位齐心戮力，
Dalej da się z tobą pogadać?
与你是这一场，我对工具研究的感悟又多了几分。
No, widać, że po sparingu z nami zyskał więcej jakby takiego zacięcia.
也多亏 冯大哥，我这射术也提升了不少。
其实，我听闻来 清河 的江湖人中，不乏穷凶极恶之辈，就连死人刀也。
W sumie nie wykorzystałem tego wstrzymywania oddechu za chuja. Perfekto.
哦，我知道了，其他大侠来清河是为了抓这个恶人，要替天行道。
呃，总之，那个恶人突然南下清河，必有大案要做，死在他刀下的人不知几何。姑娘，万不可轻信陌生人啊！
哦，他又 不是大侠，我又不找他。
No i tutaj pouczył Ruby, żeby nie ufała tak bardzo po prostu obcym.
大 侠都在哪儿啊？
死人刀，我遇见那黑衣人，会与他 有 关吗？
Zabójcze ostrze. I tak nazwał ziomek właściwie Feng.
此事，你我也只能多加小心。
No teraz co możemy zrobić, to po prostu być wyczuleni, po prostu mieć podniesioną gardę.
是 广胡子他们，我 的画本，我来啦！
喂，你 小心点儿。
Ta, co już biegnie za książką i już wszystko w dupę.
我要第一个买到画本。
Ale mamy osadę. Też jak widzicie w lewym dolnym macie I D gracza mojego. Jak chcecie mnie dodać do znajomych, zagrać ze mną kiedyś w koopie może, to nie krępujcie się.
Dostaliśmy Pigeon of Regret, czyli dostaliśmy dosłownie gołębia. Top.
冯大哥，死人刀一事多谢提醒，就此别过。
Ale myślę, że no tutaj podziękowaliśmy za ostrzeżenie, do następnego i żebyśmy o siebie dbali i że czeka na kolejny sparring. Tutaj jest dosyć stromo, ale to spokojnie. Szczerze, bardzo ładny widok.
最近清河确实有些古怪，韩毅 也 真是，什么 事非要等开坛宴再说。
Myślę, że tak naprawdę na tym momencie możemy sobie zakończyć. Wbiłem nawet drugi level, więc bardzo fajnie. Ja bardzo serdecznie dziękuję Wam, widzowie, za oglądanie. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, to możecie zostawić oczywiście jakiś komentarz, pozytywną bądź negatywną ocenę, jeżeli film Wam się nie spodobał, będę oczywiście za to wdzięczny. No i trzymajcie się, do następnego filmu. Na razie, no i siemanko, cześć.